Cześć, dzisiaj sobie zagramy w fajną grę, która nazywa się ten. Zapomniałem. O, Johnny Trigger, to nie... Tak, to tak, Johnny Trigger. To ogólnie jest bardzo fajna gra. Ja wam polecam zainstalować za free. Ona mi się tak spodobała, że ja nawet do niej kupiłem pakiet. O, z Deadpoolem, widzicie? Pakiet z Deadpoolem. Bo tutaj możecie zobaczyć bundles. Tu Deadpool przeszedł. Ale tu mamy base. I odblokowujemy dzisiaj nowy pokój. Tu już tyle tylko. Trzeba czekać. I od razu oglądamy reklamę. Cięcie. Dobra, jestem i otwieramy. Uwaga! Yeah! Dobra. Mamy tyle młotków już jeszcze. Budujemy tutaj coś. Dobra, co wybieramy? To. Dobra. Zacznijmy już to. Tak, zagramy sobie chwilkę w to, bo jeszcze potem chciałem jedną grę. Będą takie dwie gierki fajne, które wam polecam. Widzicie, Johnny Trigger. Ten level przeszedłem już. Jeszcze reklama. Dobra. Dobra, jestem. Mam czarny ekran. A dobra. Już jest. Dobra. Patrzcie, co tu się dzieje. O tak. A, chciałam wam jeszcze powiedzieć, że dzisiaj nagram shorts jeszcze. Nagram sobie parę shortsów dzisiaj, bo obiecałem w odcinku Subway Surfers, że z shortsami będzie... Przez tydzień będzie daily shortsów i będę po kilka shortsów codziennie. Przez tydzień będzie daily shortsami, więc myślę, że wam taka opcja się spodoba. O nie, nie wziąłem dwóch puzli, ale jestem głupi. No, myślę, że wam się taka opcja spodoba. Bo mi się akurat ona podoba, bo ja lubię shortsy nagrywać i takie śmieszne są te shorts. A.
No i namówię Blackety, <laughs> żeby nagrał coś, bo on chyba 2 miesiące temu ostatnio coś nagrywał. A poza tym stawcie suba, bo lecimy po 100 subów, a na 100 subów będzie specjal, gdzie zagramy w trzy fajne gry. Dzisiaj będą 3 filmiki z okazji tego, że dawno nie nagrywałem. Pierwszy był Subway Surfers, drugi był z Akinatora, a teraz jest z tej gry i jeszcze innej. Przejdziemy sobie bossa i lecimy do drugiej gry, więc przechodzę bossa. Z wami oczywiście, bo bez was. Jak można by było bez was? Okej. Więc widzimy się w następnej gierce. Robię cięcie. A tą grą jest Battle Flip 3D, która jest bardzo fajna. Też trochę w nią grałem bez was. Tego w sumie Johnny Trigger to bardzo dużo bez was grałem, więc sorry. Ale no. Pierwszy raz dla was nagrywam te gry. Chyba że kiedyś już dla was nagrałem Johnny Trigger, bo kiedyś już grałem w tą grę, ale potem ją odinstalowałem, ale teraz ją mam. I kupiłem ten pakiet, który jest nawet fajny z Deadpoolem. Nie! No, już mam 22 level, więc nie jest łatwo. I to serio nie jest łatwo, bo nawet jest ciężko, bym powiedział. Przejdziemy sobie jakieś 5 leveli i kończę odcinek. Oczywiście było cięcie, bo reklama, wiecie, jak to jest z takimi grami. Ciągle reklamy i reklamy. What? Jak? W sumie wtedy się też udawało tak, że na zakrętkę. W tej grze chodzi, żeby zrobić, wiecie, w sumie widzicie, żeby przejść takie coś. Ty, to jest fajna reklama, pokażę wam ją. A, z chapteru drugiego. Aha. Takie coś. Czemu to jest mapa? Znaczy, Wet Floor Bot. Z FNAFa? Co? Dobra, ja tego nie chcę. To jest głupie. Mam nadzieję, że się nie przestraszyliście, bo to przecież był Poppy Playtime. A Poppy Playtime nie jest aż takie straszne.
<gasps> Znowu to samo, ale no nie. Dobra. Musimy to zrobić. Umawiamy się, że... Dobra, sorry, <laughs> zrobiłem cięcie przypadkiem, ale umawiamy się, że filmik będzie trwał 10 minut. Się postaram to przejść. Taki 10-minutowy filmik będzie. Cięcie znowu. Dobra, już jestem. Nie. Dobra. Co? No nie. Ja się tu będę starał. Ja nie robię tego specjalnie. Bo ja chcę nawet dla was nagrywać. A nie, że mi się nie chce dla was nagrywać. Ja chcę dla was nagrywać. No nie. Dobra. No jeszcze 3 minuty. Cięcie. Sorry za tyle cięcia, ale no te reklamy, no wiecie. Nie moja wina, że no, ale dzięki reklamom te gry są za darmo, więc reklamy no muszą być. Żeby te gry były za darmo. Ale w Brawl Starsie nie ma reklam, a jest darmo. W niektórych grach no ten. Dobra, widzowie, nie wiem, co mi się dzieje. Ej, cięcie. Serio? Te reklamy mnie tak denerwują, bo mi się nie chce cięć wam robić. Dobrze, że wam robię te cięcia w sumie. Ja wam robię cięcia, żebyście nie musieli wy oglądać tych reklam. Tylko ja muszę biedny <laughs> oglądać reklamy. Ale przynajmniej wy nie oglądacie reklam wtedy, jak ja gram, więc no. O, przeszedłem to. Przeszedłem znowu reklama. Dobra, sorry. Nie skończyłem. Co? Co? Dobra, ja już muszę skończyć filmiki. Znaczy, te zwykłe, bo jeszcze shortsa wam pokażę, więc pa.